On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas, by runął mur. Oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wkrótce na pamięć znali pieśń i sama melodia bez słów niosła ze sobą starą treść, dreszcze na wskroś serc i głów. Śpiewali więc, klaskali w rytm, jak wystrzał poklask ich brzmiał i ciążył łańcuch, zwlekał świt. On wciąż śpiewał i grał. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli, ilu ich, poczuli siłę i czas i z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast. Zwalali pomniki i rwali bruk. Ten z nami, ten przeciw nam! Kto sam, ten nasz najgorszy wróg! A śpiewak także był sam.
Patrzył na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk. A mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg. Patrzył na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk. A mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg.
Skulony w jakiejś ciemnej jamie smoksiem sobie spał i spały małe wilczki dwa, zupełnie ślepe jeszcze. Wtem stary wilk, przewodnik, co życie dobrze znał, łeb podniósł, warknął groźnie, aż mną szarpnęły dreszcze. Poczułem nagle wokół siebie nienawistną woń, woń, która tłumi wszelki spokój, zrywa wszystkie sny. Z daleka ktoś się krzyknął nagle krótki rozkaz: goń! I z czterech stron wypadły na nas cztery gończe psy. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa, ciała wilcze kłami gończych psów szarpane. Ten, który rzucił na mnie się, niewiele szczęścia miał, bo wypadł prosto mi na kły i krew trysnęła z rany, gdym teraz ile w łapach sił przed siebie prosto rwał. Ujrzałem małe wilczki dwa na strzępy rozszarpane, zginęły ślepe ufne tak, puszyste kłębki dwa, bezradny na tym świecie złym, nie wiedząc kto je zdławił. I zginie także stary wilk, choć życie dobrze zna, bo z trzema naraz walczy psami i z ran trzech naraz krwawi. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane, krąg śniegu wdeptany, w tym kręgu plama krwawa, ciała wilcze kłami gończych psów szarpane.
Wypadłem na otwartą przestrzeń, pianę z pyska tocząc, lecz tutaj też ze wszystkich stron zła mnie otacza woń, a myśliwemu, co mnie dojrzał, już się śmieją oczy i ręka pewna, niezawodna podnosi w górę broń. Rzucam się w bok na oślep, gnam, aż ziemia spod łap tryska i wtedy pada pierwszy strzał, co kark mi rozszarpuje. Pędzę, słyszę, jak on klnie, krew mi płynie z pyska, on strzela po raz drugi, lecz teraz już pudłuje. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa, ciała wilcze kłami gończych psów szarpane. Wyrwałem się z obławy tej, schowałem w obcy las, lecz ile szczęścia miałem w tym, to każdy chyba przyzna. Leżałem w śniegu jak nieżywy długi, długi czas. Po strzale zaś na zawsze mi została krwawa blizna, lecz nie skończyła się obława i nie śpią gończe psy i giną ciągle wilki młode na całym wielkim świecie. Nie dajcie z siebie zedrzeć skór, brońcie się i wy, o bracia wilcy, brońcie się, nim wszyscy wyginiecie. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane, krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa, ciała wilcze, kłami gończych psów szarpane.
Gdzie ślepa amunicja, bo brakuje mi już? Powtórz. Ślepa amunicja mi jest potrzebna. 214. Powtórz powoli, wyraźnie. 214, czy masz ślepą amunicję?
10, 910 posiłki. Pchniemy to teraz, jak wyjdą tutaj, pchniemy w kierunku grobli. 910, 914 posiłki. Jak wyjdą mnie tutaj, pchniemy w kierunku grobli. Przygotuj się w artylerierę.
24, oszczędza środki chemiczne, oszczędza środki chemiczne. Zrozumiałem.
Odwrotnie, kierunek, godzina 12. Ognia!
243, 34, tu 237, mamy atak frontalny.
51 do 300. Duże zbiegowisko pomiędzy ulicami Lichową a Ruską. Powtórzę.
Dobrze, zawrócić.
300 tu 051. Polecenie dla ciebie. Lot niski pułap nad Starówką, do linii rynku Plac Solny Włodkowicza. Jak zrozumiałeś?
Zrozumiałem.
120.
Czerwony jest pełen ludzi.
049, jak oceniasz, czy nie wziąć drugiego rzutu i nie rozpieprzyć to w jednym momencie? Jak zrozumie odbiór?
Chyba trzeba tak zrobić, bo ty, ale to chodzi o taką rzecz, że oni uciekają, że są kamieniami uciekają i ten rzut musi ruszyć Braniborską i pali się ten, uważaj, niech się wycofa.
049. Przyjedź do bazy, zabierz drugi rzut na swoją komendę, znasz teren, zaprowadzić porządek.